Mnemobrazki to nasz autorski system szybkiego zapamiętywania słownictwa w języku angielskim oparty na graficznych skojarzeniach, którego nie znajdziesz nigdzie indziej na świecie. Opracowaliśmy go na podstawie kilku lat doświadczeń w pracy z technikami szybkiego zapamiętywania. Gdy kilkanaście lat temu zauważyłem, że moi uczniowie nie zapamiętują list słów, które im zadaję do domu do nauczenia się na pamięć, zacząłem zastanawiać się, co mogę zrobić, by ułatwić im naukę. Spędziłem wiele godzin w internecie i bibliotekach, studiując to, w jaki sposób uczy się ludzki mózg. Studiowałem NLP, neurocoaching i mnemotechniki, jednak nigdzie nie istniał jeden złoty środek. Najbardziej osiągnięcia mojego celu wydawały się być techniki szybkiego zapamiętywania, z których wyróżnić można 6. Pałac pamięci, który jest najstarszą znaną mnemotechniką, haki pamięciowe, słowa klucze, akronimy, historie oraz rymy i rytmy. Analizując ich sposoby działania, zastanawiałem się, które i jak można wykorzystać do szybszego zapamiętywania słownictwa. Pierwszy wybór padł na haki pamięciowe i słowa klucze, tym bardziej, że już w przeszłości podejmowano próby stosowania ich do nauki słów w językach obcych. A ponadto skuteczność tych metod została udowodniona naukowo, co możecie zobaczyć w następujących badaniach. Alvin Wang, Journal of Educational Psychology, grudzień 1992. Toshiya Miyatsu i Mark A. McDaniel, The Psychonomic Society. Gordon H. Bauer, Stanford University. Problemem jednak było to, że nikt nie stworzył takiego swoistego zbioru skojarzeń do poszczególnych słów w języku angielskim. Jeśli ktoś już zaczynał, to poddawał się po kilkudziesięciu słowach. Ponadto, aby skojarzenie było skuteczne, musi być przedstawione w postaci graficznej, a takich nie było. Postanowiłem więc podjąć rękawice i jak do tej pory nasza baza obejmuje ponad 6000 mnemobrazków, czyli graficznych reprezentacji skojarzeń do słów w języku angielskim opartych na metodach słów kluczy oraz haków pamięciowych. A na czym polega działanie tych technik? Głównym ich założeniem jest znalezienie fonetycznego słowa pośrednika w języku, który już dobrze znamy, czyli na przykład w języku polskim. To słowo pośrednik będzie nośnikiem skojarzenia, który to zapewni nam podobieństwo w brzmieniu do docelowego słowa w języku obcym. Gdy już znajdziemy to fonetyczne podobieństwo, to należy wyobrazić sobie w głowie grafikę lub obraz przedstawiający właśnie to słowo pośrednik. Ale pamiętajmy, że w tej technice skupiamy się na wymowie, a nie pisowni, a polski odpowiednik wcale nie musi brzmieć identycznie z całością obcojęzycznego słowa. Nieraz słowo pośrednik będzie dźwiękowo pokrywać się tylko z częścią słowa w języku obcym. Czasami też trzeba będzie użyć kombinacji dwóch lub więcej słów. Należy też podkreślić, że musi istnieć możliwość graficznej reprezentacji słowa pośrednika przez jakiś obraz, więc raczej niech będzie to jakiś rzeczownik, a nie spójnik. I spójrzmy na przykłady. Gdy w wyrazie pojawia się fonim ni, to zawsze zobaczysz postać z wielkimi kolanami, jak na przykład sneeze czy beanie.
Gdy natomiast pojawi się fonim cat, to zobaczysz kota, jak na przykład w rzeczownikach kettle czy blanket. A jeśli napotkasz fonim tea, to zobaczysz herbatkę, jak na przykład w wyrażeniach inequality, community czy steamed. Gdy w danym wyrażeniu znajdzie się przyimek to, to na obrazku pojawi się cyfra 2, czyli two. Gdy będzie with, wówczas zobaczymy dwie trzymające się za ręce postaci. A jeśli w jakimś zwrocie będzie on, no to wtedy możesz się domyślać, że któryś element na mnemobrazku będzie leżał na innym. No ale pewnie zastanawiasz się, skąd ty masz to wszystko wiedzieć. Nie martw się. W każdym zestawie znajdziesz instrukcję z wyjaśnionymi skojarzeniami, wymową, tłumaczeniami słówek oraz przykładowymi zdaniami. Dodatkowo do każdego zestawu mnemobrazków opracowaliśmy również zestawy pytań do dyskusji, które sprawią, że twoi uczniowie będą mieli jeszcze więcej możliwości wykorzystania nowo poznanego słownictwa w praktycznych konwersacjach. A teraz jak wyglądają karty? Bardziej szczegółowo pokażę Ci je w osobnym filmiku, w którym zajrzymy do środka każdego zestawu mnemobrazków, natomiast tutaj chciałbym pokazać Ci kilka przykładowych. Ten mnemobrazek ma pomóc uczniom w zapamiętaniu rzeczownika beanie, czyli czapka zimowa. Dzielimy więc ten rzeczownik na dwa inne składowe i mamy be, która trzyma się za knee, a na głowie ma zimową czapkę. Be oraz knee, beanie brzmi łudząco podobnie do beanie. A pamiętasz, jak chwilę wcześniej mówiłem o fonimie cat? No to patrz, mamy tutaj mnemobrazek, który sprawi, że twoi uczniowie lepiej i łatwiej zapamiętają rzeczownik kettle. Mamy kotka, czyli cat, który patrzy się na czajnik, na którym namalowana jest literka L. Cat. L daje nam kettle. Możesz się teraz zastanawiać, że no dobra, ale przecież rzeczowniki wcale nie jest tak trudno przedstawić w formie graficznej. A co z innymi częściami mowy? No to patrz. Na przykład przymiotnik conscientious. Uczniowie zapamiętają go lepiej i na dłużej, gdy skojarzą go z koniem sumiennie i skrupulatnie szyjącym buty. Dlaczego? No bo koń szyje shoes brzmi bardzo podobnie do conscientious. Albo przymiotnik sinister. Powiedz swoim uczniom, by skojarzyli go sobie ze sztormem, podczas którego o przeżycie walczy załoga statku składająca się ze starego kapitana i jego syna, który stoi za sterem. Syn i ster brzmi jak przymiotnik sinister. I tak naprawdę takie zabiegi można robić praktycznie z każdym słowem, jakie tylko istnieje. A teraz chciałbym Ci pokazać jeszcze coś. Oprócz opracowanego przez nas połączenia metody słów kluczy i haków pamięciowych, wykorzystujemy także technikę rymów i rytmu. Przez wiele lat zastanawiałem się, jak mogę ułatwić uczniom naukę czasowników nieregularnych. Zaobserwowałem, że większość z nich można podzielić na kilka kategorii w zależności od tego, jak zmienia się ich forma. No i w głowie zrodził mi się więc pomysł, by połączyć techniki słów kluczy i haków pamięciowych z techniką rymów i rytmu.
I oto, co powstało w wyniku tej fuzji. Mnemobrazki pomagające w zapamiętaniu czasowników nieregularnych w języku angielskim, które oprócz skojarzeń i graficznych ich reprezentacji oparte są na rymowankach ze słowami kluczami. Weźmy na przykład czasowniki, które oprócz oboczności w formie past participle kończą się na n, na przykład bite, bit, bitten, eat, ate, eaten czy write, wrote, written. Widzimy, że we wszystkich przypadkach końcówka itten kojarzy się z kitten i dlatego w naszych rymowankach i na obrazkach mamy właśnie kotka. Bardziej szczegółowe omówienie mnemobrazków do nauki czasowników nieregularnych znajdziesz w osobnym wideo, w którym zajrzymy właśnie do tego zestawu Irregular Verbs Not Only for Nerds. No okej. A teraz pewnie zastanawiasz się, że przecież aby zapamiętać jedno słowo, uczeń musi połączyć je z wieloma innymi informacjami. Hakiem pamięciowym, słowem kluczem, obrazem. No i czy to aby nie za dużo faktów? Otóż nie. Przeprowadzone już w ubiegłym wieku badania udowodniły skuteczność nauki języków obcych przez skojarzenia. Bo zasadniczo największym problemem jest sposób, w jaki podane są informacje do zapamiętania, a nie ich ilość. Dlatego mnemobrazki oddziałują na obie półkule. Lewą, która zajmuje się głównie analizowaniem i logicznym myśleniem, oraz prawą, odpowiedzialną za myślenie abstrakcyjne i przetwarzanie obrazów. Gdy karmimy nasz mózg taką surową listą słów, wówczas pracuje tylko lewa półkula, a głowa ucznia bardzo szybko się nudzi i odmawia przyswajania jakichkolwiek nowych informacji. Gdy jednak nauka odbywa się przez graficzne skojarzenia, pobudzane są obie półkule. I dzięki temu nauka jest szybsza, skuteczniejsza, no i przede wszystkim to, co się najbardziej dla ucznia liczy, przyjemniejsza. Mam nadzieję, że po tej krótkiej prezentacji wideo przekonałem Cię do stosowania technik szybkiego zapamiętywania na Twoich lekcjach języka angielskiego. A jeżeli chcesz zajrzeć do niektórych z naszych zestawów, to zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego wideo, które znajdziesz poniżej. Do zobaczenia za chwilę.